Dzisiaj wyjątkowy dzień, bardzo dobry dzień, ponieważ możemy już oficjalnie powiedzieć, że będzie realizowany Polder Żelazna, etap drugi. To wielka inwestycja. Dzisiaj rano z panem dyrektorem Jarzyńskim, ale również z samorządowcami spotkaliśmy się w Raciborzu na polderze, na tym zbiorniku Racibórz Dolny, ale ten zbiornik Racibórz Dolny może w pełni osiągnąć swoje parametry, swoją funkcjonalność wspólnie właśnie z polderem Żelazna. Jesteśmy w trakcie oczekiwania na publikację w Dzienniku Urzędowym Unii Europejskiej postępowania przetargowego. To się wydarzy już za 2 dni i wtedy ta procedura ruszy. To jest inwestycja o wartości przekraczającej 60 milionów złotych. Dzięki tej inwestycji obecny polder będzie mógł zwiększyć swoją pojemność do 9,7 milionów metrów sześciennych. Dzięki temu wszystkie miejscowości położone poniżej zyskają na bezpieczeństwie. To ryzyko wystąpienia powodzi radykalnie się zmniejszy. Inwestycja jest przygotowana do finansowania z programu Feniks. Z tego programu, który w tej chwili, w tym pierwszym naborze złożyliśmy wniosków na 800 milionów złotych. Jesteśmy przygotowani oczywiście na wykorzystanie również środków finansowych z nowego naboru, który ruszy 1 lipca. I szanowni Państwo, chcę jeszcze na koniec powiedzieć, że to wszystko dzięki bardzo dobrej współpracy rządu, samorządu, parlamentu. Mieszkańcy i Opolszczyzny, i Dolnego Śląska mogą dzięki realizacji tej inwestycji spać spokojnie. Chcę jeszcze na koniec powiedzieć, zanim oddam głos naszym przyjaciołom, że dzisiaj mamy gwarancję tego, że Racibórz Dolny jest w pełni sprawny po tej powodzi z 2024 roku. Przeszły kontrole z CTKZ, czyli ekspertów, którzy badają odporność wałów i zabezpieczeń. I dzisiaj, jeżeli nadeszłaby jakaś sytuacja krytyczna, gdyby zdarzył się większy opad, to ten zbiornik Racibórz Dolny jest w pełni, w 100% gotowy do tego, żeby ewentualną falę powodziową z Republiki Czeskiej przyjąć.
To bardzo ważna i długo wyczekiwana inwestycja, która będzie chroniła mieszkańców przed powodzią, która będzie chroniła infrastrukturę miasta Opola oraz okolicznych gmin przed skutkami powodzi. Mówię tutaj o obwodnicy, mówię tutaj o terenach inwestycyjnych, o oczyszczalni ścieków. Bardzo się cieszę, szanowni państwo, że tym, który w imieniu rządu polskiego tą nowinę dzisiaj nam przekazuje, to pan minister Koperski, który jest rodowitym Opolaninem. Przypominam, że urodził się w Opolu i bardzo się cieszę, że to właśnie on dzisiaj odpowiadający za nadzór nad wodami Polskimi tą informację potwierdził. Pragnę jednocześnie przypomnieć, że inwestycja łącznie będzie kosztować prawie 200 milionów złotych, bo w pierwszym etapie wydano 163 miliony złotych ze środków samorządu województwa z Regionalnego Programu Operacyjnego, ale również ze środków budżetu miasta Opola. Natomiast w tym drugim etapie, o którym dzisiaj pan minister powiedział, 80% środków to środki ze specjalnego programu Feniks i 20% z budżetu państwa. A więc radosna informacja, wszyscy się cieszymy. Bardzo w imieniu mieszkańców, panie ministrze, chciałbym serdecznie podziękować. Podziękować również, pan minister o tym mówił, za taką bardzo dobrą współpracę w tym pierwszym etapie samorządu województwa, marszałka z prezydentem. Nie bez znaczenia jest tutaj rola Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Gliwicach. To wszystko dało nam ten efekt synergii. To wszystko pozwoli na to, żeby w przeciągu 24 miesięcy, powtarzam, 24 miesięcy, a więc 2 lat, ten drugi etap zamknąć. Dziękuję.
W drugim etapie ta inwestycja ma wynieść w granicach 60 milionów złotych. To jest też ogromna kwota, za co bardzo serdecznie tutaj dziękujemy. Współpraca rządu, współpraca samorządu. Tutaj jest to niezmiernie ważna inwestycja dla naszego regionu, która poprawi bezpieczeństwo wszystkich mieszkańców Opola, Dobrzenia Wielkiego, Dąbrowy, gminy Dąbrowa. Również tutaj bardzo serdecznie chciałbym podziękować wszystkim osobom, które włożyły bardzo dużo wkładu w to, że ta inwestycja poprawi bezpieczeństwo naszego regionu. Dziękuję.
W ramach drugiego etapu będziemy wykonywać modernizację wałów, 4 km wałów od strony rzeki Odry. Wał będzie podnoszony, będzie doszczelniany, będzie 2 metry wyższy, będą zmienione jego parametry, będzie to trzecia klasa budowli hydrotechnicznej, będzie budowla jazowa, wpustowa, która będzie umożliwiała sterowalność pełną tego polderu oraz będzie także przewał 200-metrowy, który będzie umożliwił jego uruchamianie w sposób samoczynny w przypadku wysokiej wody. Co jest istotne, tak jak pan minister tutaj powiedział, zbiornik Racibórz wykonuje tą główną robotę, jeśli chodzi o ścinanie tej głównej fali powodziowej. Natomiast ta reszta, która idzie na Opole, która jest bardzo niebezpieczna, ona będzie złapana właśnie przez polder Żelazna. I teraz w pierwszym etapie skupiliśmy się na obwałowaniach i powierzchni, bo powierzchnia polderu wynosi 400 hektarów, ona teraz się nie zmieni, ale pojemność jest 3,8 miliona i my docelowo zwiększymy tą pojemność do prawie 10. W ten sposób no to bezpieczeństwo się zdecydowanie tutaj poprawi. Jeśli chodzi o pozostałe przetargi, tak jak pan minister powiedział, w tym tygodniu będzie przetarg na roboty budowlane, ale również w najbliższym miesiącu, w następnym miesiącu będziemy ogłaszać przetarg na nadzór autorski. Zespół Wód Polskich, pracowników, ekspertów, którzy wykonywali etap pierwszy, jest w gotowości i rozpoczynamy pracę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie za dotrzymanie słowa, bo deklaracje o tym, że będzie drugi etap, padały, szczególnie w tym gorącym, powodziowym, popowodziowym okresie, ale jak Państwo wiecie, dotrzymać słowa, złożyć słowo to jednak dwie różne rzeczy, dlatego bardzo się cieszę i dziękuję za to. Mieszkańcy Opola będą czuli się bezpieczni. Mówię nie przypadkiem, bo my o budowie polderu Żelazna rozmawialiśmy jeszcze w czasach, kiedy byłem zastępcą poprzedniego prezydenta, potem w 2015 jako prezydent rozpoczynaliśmy jako miasto przygotowanie dokumentacji, która teraz stanowi podstawę czy stanowiła podstawę do budowy polderu, a lata mijały i rzeczywiście teraz to patrzenie na kwestie powodziowe jest znacznie sprawniejsze, szybsze, konkretniejsze. A więc dziękuję jeszcze raz za to dotrzymanie słowa. Czujemy się bezpieczniej, bardzo się z tej inwestycji cieszymy. Dodam taką rzecz, którą mało się bierze pod uwagę przy tej inwestycji, ale dzięki tej inwestycji powstało w Opolu jeszcze 30 km ścieżek rowerowych. Warto o tym pamiętać, są wyasfaltowane, równy asfalt i dla rolkarzy i nie tylko. Można po tym jeździć, to nie przeszkadza infrastrukturze tego polderu, także dodatkowy plus całej inwestycji, która była prowadzona. Teraz, jak słyszeliśmy, będzie dodatkowo jeszcze wzmocniona o tą pneumatykę, mechanikę, tak w zależności tego, jak to nazywać, bardzo ważna część inwestycji, więc bardzo, bardzo dziękuję. Cieszę się, że jak Państwo wiecie, w czasach takich jak teraz, czyli kiedy pada deszcz, jak pada dłużej, można się zacząć bać o swoje bezpieczeństwo. My czujemy się bezpieczni, tak jak również te firmy, które tu obok w strefie ekonomicznej działają, czy ten browar, gdzie kadzie z piwem są trochę poniżej poziomu gruntu i spokojnie mogłyby być zalane, gdyby nie te zabezpieczenia. Dziękuję bardzo.